Cześć widzowie, jestem Feni, witam was w odcinku z gry Jenny. Będziemy dzisiaj testować tą gierkę i patrzeć, czy coś się tutaj nowego dowiemy. Jak widzicie, mamy trzy nowe drogi. Ogólnie wcześniej była tylko jedna droga i tam na górze wyskakiwał jumpscare. I ogólnie teraz pójdziemy sobie tam. Na live już tam raz byłem, widzowie, i teraz jest tam pozmienione mocno, ale nie było na tej trzeciej ścieżce, bo teraz dodali jakąś nową ścieżkę i ja tej, i też tej ścieżki jeszcze nie widziałem. I tu mamy taką jaskinię. Wcześniej tutaj wysk- wyskakiwał jumpscare, ale teraz już takiego jumpscare'a nie ma, ale ja wam pokażę jedną rzecz. Tutaj jak idziemy tym tunelem sobie, to tutaj możemy trafić na taką głowę. Jeśli tutaj przytrzymamy E, to w ogóle są jakieś straszne znaki. Ja nie wiem, czy to jest po, po arabsku jakoś? Ej, to jest chyba jakiś arabski, ale tam nie, to, nie, tam jest napisane join me. Aha, no jak trzymamy to E, to wyskakuje nam jumpscare, tego nie będę robił. Może na koniec odcinka wam to pokażę, ale teraz nie będę tego robił, żeby po prostu tutaj nie wychodzić z gierki. Teraz mamy wyjście na zewnątrz, więc tutaj sobie możemy wyjść. No i teraz jesteśmy na tych górach, nie? I od razu możemy sobie pójść na tą, na tą, za tymi czerwonymi śladami, bo to też są czerwone ślady, widzowie. Tutaj tego nie było wcześniej, tylko, patrzcie widzowie, jeśli tutaj widzicie, tu było tylko ta ścieżka, która prowadzi właśnie tutaj do tej skały, do tej skały, tu wywalał jumpscare. I tam dodali tą, to też byłem na live'ie, ale tego jeszcze nie widziałem, więc teraz mamy najbardziej jakby niespodziankę, możemy tak powiedzieć, bo jeszcze tutaj w ogóle nie byłem. I w ogóle, co warto dodać, widzowie, weźmy sobie do wody. Jak widzicie, tutaj woda jest czerwona. A nie wiem, co to może wskazywać, ale chyba, no, nieprzyjemna sprawa, jakaś chyba krew, czy coś w tym stylu, ale patrzcie, w sumie z zewnątrz nie widać, żeby była czerwona, a tutaj pod wodą takie czerwone, więc to jest trochę też dziwne, moim zdaniem, ale ta gra jest, ta, ta gra jest cała dziwna w ogóle, widzowie, więc nie polecam w nią zbytnio grać, ale e, dobra, wejdźmy sobie tutaj na górę, zobaczmy, co tutaj będzie. Mi się wydaje, że może tu być jakiś... Nie, no, tu nic nie ma. Co to jest? Aha, bo tu, aha, bo tu jest zejście jeszcze, dobra. Okej, ej, a my mamy do tego wejść, czy jak? Ej, dobra, chyba prowadzi to do wody, tak mi się wydaje, przynajmniej. Ej, dobra, może wywalić jumpscare'a, ale... Chwila. Co się z tym gościem stało? Da się jakoś zobaczyć pod kamerą? Zginął! Ej, dobra, tam jest jeszcze jakiś jumpscare, widzowie. Czekajcie, niech wskoczy. Nie, on zginie, ginie chyba, tak? E, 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 e. Nie, no, nie, wypłynęli, dobra, tu wchodzę tutaj. Aha, bo tu jest... Co jest, widzowie? Co to jest? Ej, a tu też się da przytrzymać coś. Join to me tu jest napisane, czy jak? Bo ja nie widzę.
Y, Nie, to jest jakiś rock, tam pisze. Little Rock, czy coś w stylu, czyli jakiś mały kamień, czy coś. Nie wiem, czy, czy dobrze zrozumiałem to, ale to jest jakiś w ogóle motyl. Ej, co jest? Widzowie, dobre, nie, jasno, to, to jest, ej, to jest dziwne. Ej, nie, tego wcześniej nie było, ja wam mówię. Byliśmy na live i sprawdzaliśmy, ale chwila, dajcie tutaj bardziej... Nie, no nie, kurde, taka... Trudno się pływa w ogóle tutaj. Ale dobra, o, tak, ej, nie, to jest jakiś... Nie, to jest, ej, to jest jakiś motyl w ogóle, widzowie, więc to się jest mega dziwne. Dobra, wypłyńmy sobie, ja tego nie będę klikał, bo ja wiem, że po prostu mi wywali jumpscare'a na, na twarz, <laughs> tak lekko mówiąc, widzowie. Więc też jest trochę bez sensu, żebym to robił. Ale tu mamy domek. I w tym domku wam też powiem, że wywala jumpscare'a. Tylko widzowie, ja wam jedną rzecz powiem. Teraz, jak jakby nie róbcie tego, co wam powiem, bo yy, tutaj też właśnie wywala tego jumpscare'a i ci oni skoczą do okien. Jakby czasem to działa, czasem nie, ale do tych okien właśnie jak się skoczy, to może wywalić wam jumpscare'a i do tego domku się w ogóle nie da wejść. Więc to nawet nie próbujcie. Na dach też nie ma co wchodzić. Ja nie wiem, czy właśnie mi nie wywali jumpscare'a zaraz, ale no. Na dachu też nie ma nic, sprawdzaliśmy na live'ie. No i tutaj po prostu nie ma nic ciekawego. Jeszcze tutaj jest takie ciekawe miejsce w sumie, jak tutaj pójdziemy sobie. Też na live sprawdzaliśmy, więc na live polecam wbijać, widzowie, polecam wbijać na live'iki, bo są nawet siódmego i ósmego lutego też będą. Będziemy szukać Jenny, może tą, ją znajdziemy, czy nie. Zobaczymy, czy to jest prawda, czy ona hakuje moje konto. Też y, będzie potem odcinek y, podsumowujący to całą, tą całą Jennę i w ogóle. Ale to tam na spokojnie sobie obejrzycie. Jak wstawię ten odcinek, y, no to będzie tam po live'ach, nie? Dobra, widzę, tutaj też jest taka dziura i ona właśnie y, jest też podejrzana, bo tu nie wiem, co tu może być. Y, tu jakby w sumie nic nie ma, ale chciałem wam poinformować, że właśnie takie rzeczy tu są też, więc to też jest trochę dziwne moim zdaniem. No ale tutaj są jeszcze jakieś domki. Na tym domku chyba nie wywalało jumpscare'a, z tego co pamiętam. Yy, chyba nie, chyba nie, chyba tak mi się wydaje, że nie. Bo testowaliśmy to na live'ach oczywiście. Już tutaj trochę ograliśmy tą mapkę. No i tam w sumie też nic ciekawego w sumie chyba nie ma. Ale możemy sobie zobaczyć, bo tam chyba nie byłem. I tu można sobie... O, dzień dobry panu, dzień dobry, dzień dobry. Tutaj mamy łóżeczkę, proszę bardzo. Tam jakieś krzesełeczka, możemy się tutaj ogrzać, bo zimno na dworze teraz, takie pogody są, że, że w sumie przydałoby się. Oj, ja mam w sumie za oknem nieciekawie, więc no, takie ognis, takie, no, tak się ogrzać to nawet fajna sprawa by było, ale no, niestety. E, dobra, więc widzowie, teraz pójdziemy sobie tutaj. No i tu też chyba nic ciekawego nie ma, mi się wydaje, ale zobaczmy, co tu pisze. Under construction, okej, no dobra, tutaj wchodzimy. E, no i co tu jest? Jakieś, jakieś części budowlane, nie wiem, o co chodzi z tym. Ej, to wygląda trochę jak taka wystawa w jakiejś Ikei czy coś w tym stylu, że tu jest jakiś stolik yy, i można sobie tam, nie wiem, popatrzeć na niego i ocenić, czy chcesz go kupić. To w ogóle jakaś lampa wi wisząca jest, więc to też jest trochę creepy. Znaczy, może nie creepy, a po prostu dziwne. E, dobra, bo tu w sumie nic strasznego nie ma w tym, ale to właśnie przez to też prze przechodzą te ślady, więc ludzie mogą sobie zobaczyć. Tam jakiś niedokończony domek widzę. No, więc ta gra jest ogólnie dziwna trochę.
Ym, I tu mamy jakieś łóżka, jak mówiłem, taka Ikea trochę. Tu mamy stolik, tu mamy jakieś krzesło, jakiś taborecik, więc tu wszystko jest, widzowie. I tu mamy jakieś w ogóle dziwne, dziwne okno, ym, które właśnie nie wiem, co on tutaj robi, bo powinno... Aha, tu jest jakiś e, Try using the move tool in studio to perfectly precisely. Dobra, widzowie, ja nie umiem angielskiego. <laughs> E, Position parts, dobra, ale nie umiem czytać po prostu. E, Aha, czyli tutaj pokazują, że e, tutaj jest źle zrobione. No dobra, okej, kumam, super. Bardzo mnie to cieszy, ale nie wiem, czemu to jest w takiej grze. A tu mamy try using scale, no bo tutaj do skali coś tam, czyli do powiększania. Dobra, więc jak widzicie tutaj, widzowie, nie ma nic ciekawego w tej, tej grze, tylko te jumpscary straszne, które no za pierwszym razem były straszne i dobra, jakby na live jak to robiłem za pierwszym razem, to było trochę creepy, może tak powiedzieć, bo nie wiedziałem, co się dzieje, ale teraz jak już każdy zna te jumpscary, to myślę, że nie jest nic strasznego, ja wam w ogóle jak tu się ludzie respią na tym dachu w ogóle. Ej, to jest to śmieszne, to mi się wydaje. Ale dobra, pójdźmy sobie do jakiegoś jumpscare'a i na przykład tutaj pójdźmy, żeby wam udowodnić, że tutaj wywala, a czy tego jumpscare'a wywala. Ja sobie podgłośnię może Robloxa, bo ja chyba mam wyciszonego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Settings, tak. O, proszę bardzo, mamy na dziewiątkę. Niech będzie, chyba będzie słychać, nie mam, mam nadzieję, że tak najwyżej. W montażu się, widzowie, wszystko zrobi, tak? W montażu się, widzowie, zrobi wszystko. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i wpadajcie na live'a siódmego i ósmego lutego. No i zostawicie komentarzyki tam różne. No i ja tylko wystarczy, że przytrzymam to E, co tutaj jest. Widzę, tutaj w ogóle tyle osób jest, ale dobra. Można przytrzymać, można przytrzymać. Dobra, robimy to, widzowie, robimy to. Ja wiem, co się stanie, ale macie, macie tutaj też. Możecie zobaczyć. Jeśli ktoś się boi wejść na tą grę Jenny, to proszę bardzo. No, ten jumpscare chyba już każdy zna. Jeśli ktoś zagrał chociaż raz w tą grę, to chyba już tego jumpscare'ka zna. Więc niczym się nie różni. Ej, ale nie, ej, chwila, napis się zmienił. E, You were kicked from this experience. Attempt e, login from Jenna. E, Pre prevented. Please <laughs> rejoin to continue. Czyli trzeba wejść jeszcze raz, ale... Ej, tu jest napis jakiś Jenna. Wcześniej go nie było. Ej, a mam taką zagwozdkę, że jak się wejdzie na inne jumpscary, to inna wiadomość wyskakuje? Ej, to jest w sumie trochę dziwne i możecie sprawdzić i napisać w komentarzu. Ej, widzowie, sprawdźcie, czy na innych jumpscarach jest taka sama wiadomość. Ja się z wami żegnam, napiszcie w komentarzu, czy film wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i dziękuję za dziesięć tysięcy subów, widzowie. Dziękuję za dziesięć tysięcy, super jesteście. Cześć.